Dlaczego Holendrzy lubią Polaków? Bo nikt inny nie chce pracować za taką stawkę. Jakie jest ulubione holenderskie święto? Dzień, w którym Polacy wracają na urlop do Polski. Te dwa żarty hulają po holenderskiej sieci i w pewien sposób oddają stosunek Holendrów do Polaków przyjeżdżających tam do pracy. Ale czy jest to pełen obraz? Co tak naprawdę Holendrzy o nas sądzą? Z jednej strony mamy stereotyp uczciwego, ciężko pracującego Polaka, który nie boi się harówki. Z drugiej narosło wokół nas mnóstwo opinii mniej pochlebnych, często wynikających z zachowań naszych rodaków w Holandii. Holendrzy mają na nas oko i lubią dzielić się anegdotami, czasem pochwałami, a czasem opowieściami, które sprawiają, że człowiek aż się krzywi. Holender zatrudniający Polaka wie, że praca będzie wykonana solidnie, ale jednocześnie, że jeśli da mu pierwszą wypłatę do ręki, to istnieje ryzyko, że ten przez kilka dni nie pojawi się w pracy, bo utknął w wirze niekończącej się imprezy w baraku robotniczym. Holender widzi Polaka jako kogoś, kto potrafi wybudować dom w ekspresowym tempie, ale jednocześnie jest w stanie zdemolować swój wynajęty pokój w przypływie piątkowego szaleństwa. W ich oczach jesteśmy mistrzami prac fizycznych, ale także specjalistami od imprez, taniego alkoholu i parkowania samochodu wszędzie tam, gdzie jest to zakazane. Polacy w Holandii mają swój nieformalny kryptonim – Polen. I choć teoretycznie jest to po prostu określenie narodowości, to w praktyce niesie ze sobą cały bagaż skojarzeń. Holendrzy dobrze wiedzą, że jeśli na stacji benzynowej stoi zdezelowany Opel Astra z wgniecionym błotnikiem i tablicami rejestracyjnymi zaczynającymi się na literę W, to prawdopodobnie kierowca zaraz wyciągnie kabanosy, odpali papierosa i zaleje swój bak najtańszą opcją paliwa. Jedną z najczęstszych opinii, jaką można usłyszeć od Holendrów na temat Polaków, jest to, że pracują jak maszyny. Holenderscy farmerzy wręcz marzą o polskich pracownikach. Wiedzą, że jeśli dasz im do ręki skrzynkę i każesz zbierać pomidory przez dwanaście godzin, to zrobią to bez narzekania. Oczywiście do momentu, kiedy nie trafi się rodak, który im przypomni, że można pracować mniej i kombinować więcej. Holendrzy śmieją się, że Polska to jedyny kraj, gdzie ludzie przyjeżdżają do ich kraju, by odpocząć od ciężkiego życia. Praca w Holandii dla wielu Polaków jest trudna, ale przynajmniej płacą na czas. Holender nie rozumie jednak, dlaczego Polacy zamiast inwestować w swoje życie na miejscu, często wracają do kraju co kilka tygodni, tylko po to, żeby przepuścić wszystko na nowy telewizor i naprawę Passata. Są jednak rzeczy, które Holendrzy w Polakach podziwiają. Wielu z nich ma ogromny szacunek dla generała Stanisława Maczka i jego żołnierzy, którzy wyzwalali ich kraj spod niemieckiej okupacji podczas drugiej wojny światowej. Miasta takie jak Breda do dziś pielęgnują pamięć o polskich żołnierzach, a weterani i ich potomkowie są tam witani z otwartymi ramionami. Polscy sportowcy również są znani w Holandii, chociaż często niekoniecznie ze sportowych osiągnięć. Robert Lewandowski to oczywiście postać, którą kojarzy każdy Holender śledzący piłkę nożną. Natomiast nazwisko Jerzego Dudka Holendrzy pamiętają nie tylko ze względu na jego grę w Feyenoordzie, ale też z legendarnego finału Ligi Mistrzów, gdzie jego taniec na linii bramkowej doprowadził do szału kibiców A C Milan. Holendrzy uwielbiają mówić, że Polacy w Holandii są jak ninja, wszędzie, ale nigdzie ich nie widać. Pracują w magazynach, na budowach, na polach, ale nie integrują się ze społeczeństwem. Gdzie są Polacy po pracy? Zastanawiają się Holendrzy. Odpowiedź jest prosta. W baraku, na imprezie lub w polskim sklepie, kupując piwo i kiszone ogórki. Jest też ciemniejsza strona tej relacji. Holendrzy wiedzą, że w ich kraju działa polska mafia, zajmująca się handlem ludźmi, nielegalnym wynajmem mieszkań i oszustwami finansowymi. W gazetach co jakiś czas pojawiają się historie o polskich robotnikach, którzy zostali porzuceni przez swoich pośredników pracy i śpią w samochodach, nie mając środków do życia. Jednocześnie Holendrzy cenią polskich fachowców. Wielu Holendrów woli zatrudnić polskiego hydraulika niż swojego rodaka, bo wiedzą, że Polak zrobi robotę szybko i taniej. Jest nawet żart, że jeśli twój dom w Holandii ma krzywe ściany, to znaczy, że budował go Holender, a jeśli są proste, to na pewno Polak. Nie brakuje też historii bardziej absurdalnych. Pewien Holender opowiadał, jak jego polski sąsiad kupił samochód za pierwszą wypłatę.
Ale nie miał prawa jazdy, więc jeździł tylko po podwórku, aż w końcu staranował ogrodzenie. Inny wspominał, jak grupa Polaków próbowała zbudować własną altanę w wynajętym ogródku, ale tak się pokłócili o sposób montażu, że skończyło się na tym, że rozwalili całość młotami i poszli pić. Holendrzy wiedzą, że Polacy to naród, który potrafi być zarówno niesamowicie zorganizowany, jak i kompletnie chaotyczny. Z jednej strony mamy polskich naukowców, którzy zdobywają międzynarodowe nagrody, a z drugiej Polaków, którzy potrafią rzucić pracę tylko dlatego, że szef spojrzał na nich dziwnie. Niektórzy Holendrzy nie rozumieją, dlaczego Polacy zawsze wracają do Polski. Po co wracacie, skoro tu macie lepsze życie? Ty pytają. Nie wiedzą, że polska tęsknota za ojczyzną to coś, czego nie da się wytłumaczyć racjonalnie. Polak w Holandii zawsze będzie marzył o powrocie, nawet jeśli w Polsce czeka go kredyt, niskie zarobki i korki na autostradzie. Holendrzy patrzą na Polaków jak na niezbędny element swojego społeczeństwa. Są wdzięczni, że pracujemy, podziwiają naszą zaradność, ale jednocześnie nie mogą się nadziwić, jak bardzo potrafimy skomplikować sobie życie. Czy nas lubią? Tak. O ile nie hałasujemy w nocy i nie zostawiamy pustych puszek po piwie pod ich domami. Holendrzy mają o Polakach sporo do powiedzenia, a niektóre z tych opinii mogą was zaskoczyć, rozbawić, a nawet zdenerwować. A co z humorem? Holendrzy mają swoje żarty o Polakach, które często krążą w internecie. Czy ile Polaków potrzeba do wymiany żarówki? Pyta jeden z popularnych holenderskich memów. Odpowiedź? Dwóch. Jeden trzyma żarówkę, a drugi kręci całym domem. No cóż, humor bywa gorzki, ale czy nie mówi czegoś więcej o tym, jak postrzegani jesteśmy za granicą? Inny żart. Dlaczego Polacy nie grają w piłkę nożną na Księżycu? Bo nie ma tam budów. Te żarty, choć zabawne, pokazują, że stereotypy o Polakach jako pracownikach fizycznych są wciąż żywe. Ale Holendrzy nie tylko żartują. Mają też swoje zdanie na temat polskiej historii i kultury. Kogo kojarzą? Na pewno Jana Pawła drugiego. Ten papież to był ktoś, mówi pewna Holenderka z Rotterdamu. Wiemy, że był Polakiem i że zmienił świat. Ale czy Holendrzy wiedzą, że to właśnie Polak, Lech Wałęsa, był jednym z liderów Solidarności, która przyczyniła się do upadku komunizmu? Niestety nie zawsze. Lech Wałęsa to ten gość od stoczni, tak?
Pyta młody Holender. No cóż, historia bywa kapryśna, a pamięć krótka. A co z polskimi osiągnięciami naukowymi? Czy Holendrzy wiedzą, że to Polak, Mikołaj Kopernik, wstrzymał słońce, ruszył ziemię? Albo że Maria Skłodowska-Curie była pierwszą kobietą, która zdobyła Nagrodę Nobla? Niestety wiedza na ten temat bywa ograniczona. Maria Skłodowska-Curie to ta pani od radu, ta? Nie wiedziałem, że była Polką, mówi student z Utrechtu. I tu znów pojawia się pytanie, dlaczego tak mało wiemy o polskich osiągnięciach? Czy to wina nas samych, że nie potrafimy się odpowiednio promować? Czy może po prostu świat nie jest zainteresowany naszą historią? Ale Holendrzy mają też swoje kontrowersyjne opinie na temat Polaków. Polacy często są tacy zamknięci w sobie, mówi pewien Holender z Hagi. Przyjeżdżają do nas, pracują, ale rzadko się integrują. I tu znów pojawia się pytanie, czy to wina Polaków, że nie potrafią się otworzyć? Czy może Holendrzy nie robią wystarczająco dużo, by ich zaakceptować? Bo przecież integracja to proces dwustronny, prawda? A co z Chińczykami? Jak oni postrzegają Polaków? Cóż, yy, Chińczycy mają swoje zdanie na temat Polaków, które często opiera się na stereotypach. Polacy to ci, którzy lubią pić wódkę i tańczyć, mówi pewien Chińczyk z Szanghaju. Ale czy to wszystko? Na pewno nie, bo Polacy to też ludzie, którzy potrafią zaskoczyć. Weźmy na przykład Jana Karskiego, polskiego kuriera, który podczas drugiej wojny światowej próbował powstrzymać Holokaust. Czy Chińczycy o nim słyszeli? Niestety rzadko. Jan Karski? Nie, nie znam, mówi student z Pekinu. I tu znów pojawia się pytanie, dlaczego tak mało wiemy o polskich bohaterach? A co z polskimi osiągnięciami w sporcie? Czy Chińczycy wiedzą, że to Polak, Robert Lewandowski, jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie? Albo że Iga Świątek to tenisistka, która podbiła świat? Niestety wiedza na ten temat bywa ograniczona. Robert Lewandowski? Tak. Słyszałem, że jest dobry, ale nie wiedziałem, że jest Polakiem, mówi młody Chińczyk. I tu znów pojawia się pytanie, dlaczego tak mało wiemy o polskich sportowcach? Ale Chińczycy mają też swoje kontrowersyjne opinie na temat Polaków. Polacy często są tacy nieprzewidywalni, mówi pewien Chińczyk z Kantonu. Raz są mili, a raz, no cóż, trudno ich zrozumieć. I tu znów pojawia się pytanie, czy to wina Polaków, że nie potrafią się odpowiednio zaprezentować, Czy może Chińczycy nie robią wystarczająco dużo, by ich zrozumieć? A co z polskimi osiągnięciami w kulturze? Czy Chińczycy wiedzą, że to Polak, Fryderyk Chopin, był jednym z największych kompozytorów w historii? Albo że Stanisław Lem to autor science fiction, którego książki są czytane na całym świecie? Niestety wiedza na ten temat bywa ograniczona. Fryderyk Chopin? Tak. Słyszałem, że był dobry, ale nie wiedziałem, że był Polakiem. Mówi student z Szanghaju. I tu znów pojawia się pytanie, dlaczego tak mało wiemy o polskich artystach? Podsumowując, zarówno Holendrzy, jak i Chińczycy mają swoje zdanie na temat Polaków. Często opiera się ono na stereotypach, ale nie zawsze. Bo Polacy to nie tylko tania siła robocza czy miłośnicy wódki. To ludzie z bogatą historią, kulturą i osiągnięciami, które często pozostają niezauważone. I tu pojawia się pytanie, czy to wina świata, że nie docenia Polaków, czy może nas samych, że nie potrafimy się odpowiednio zaprezentować. Bo jedno jest pewne, Polacy mają wiele do zaoferowania, ale czy świat jest gotowy, by to przyjąć? Holandia to kraj rowerów, tulipanów i Polaków. Przyjeżdżamy tu od dekad, początkowo jako tania siła robocza, a potem cóż, trochę zostaliśmy. Dziś już nikogo nie dziwi polski sklep na każdej większej ulicy, kiełbasa krakowska w lokalnym supermarkecie, czy polskie przekleństwa rzucane na budowie. Ale jak wygląda życie Polaka w Holandii od kulis? Jak Holendrzy naprawdę nas widzą i jak się do nas odnoszą? Jak wygląda typowy dzień Polaka w Holandii? Wyobraź sobie typowego polskiego emigranta w Holandii. Nazywa się na przykład Krzysiek. Ma trzydzieści pięć lat, mieszka w baraku z trzema innymi Krzyskami i od rana do wieczora pracuje na magazynie. Budzi się o szóstej rano, bo jego współlokator, który przyjechał tu ledwo tydzień temu, odpala na telefonie głośną muzykę. Pierwsza kłótnia dnia gotowa. Śniadanie, kabanosy i zapiekanka z polskiego sklepu, bo choć wokół pełno holenderskich supermarketów, to po co się męczyć z holenderskimi kanapkami składającymi się z suchego chleba i kawałka sera. Potem szybki papieros przed domem i rzucony niedopałek, bo po co szukać kosza, a następnie droga do pracy. Holender jedzie rowerem, Polak Volkswagenem, Passatem, rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty, Bo mimo że do pracy ma tylko dwa kilometry, to przecież nie będzie się szlajał jak jakiś rowerowy Holender. W pracy solidność i tempo. Polak wyrabia normę za dwóch Holendrów, ale nie dostanie podwyżki, bo szef wie, że i tak nie odejdzie. Po pracy szybka wizyta w polskim sklepie, piwo tyskie, cztery zupki chińskie i konserwa turystyczna. W domu oczywiście polska telewizja satelitarna, bo kto by oglądał te holenderskie programy z dziwnym językiem, który i tak nie ma sensu. Wieczorem są dwa scenariusze. Albo Krzysiek idzie spać, bo jutro znowu wstaje o szóstej, albo, co bardziej prawdopodobne, odpala się impreza. A imprezy polskich emigrantów w Holandii to temat na osobny artykuł. Impreza po polsku, czyli jak zrazić do siebie sąsiadów. Holendrzy słyną z tego, że są cisi, ułożeni i kochają spokój. Jeśli po dziewiątej wieczorem słyszysz u nich hałas, to znaczy, że ktoś umarł albo wpadł złodziej. Tymczasem Polak po pracy potrzebuje się odprężyć, a odprężenie oznacza głośną muzykę, rozmowy na całe gardło i oczywiście alkohol. Holender, który mieszka obok, nie wie, co się dzieje. Myślał, że wynajął mieszkanie w spokojnej dzielnicy, a tymczasem każdej soboty o dziewiątej wieczorem słyszy głośne jebak system, ej disco polo ryczące z głośników. Policja? Tak, oczywiście, że przyjedzie. Po raz piąty w tym miesiącu. Holenderskie media aż huczą od historii o polskich barakach, gdzie życie toczy się od wypłaty do wypłaty, a jedyną atrakcją jest grill na palecie i skrzynka piwa. Holender, patrząc na to, ma jeden wniosek. Polacy to naród, który albo haruje jak wół, albo imprezuje, jakby jutra miało nie być. Jak Holendrzy reagują na Polaków? Holender to naród uprzejmy, ale do bólu bezpośredni. Jeśli zapytasz Holendra, co myśli o Polakach, to powie ci to prosto w twarz. A jeśli nie zapytasz, to i tak się dowiesz, bo rozmowa o Polen to dla nich temat tak naturalny jak rozmowa o pogodzie. Niektórzy Holendrzy otwarcie przyznają, że Polacy to najlepsi pracownicy, jakich można zatrudnić. Nie narzekają, robią swoje i nie pytają o podwyżkę. Ale ci sami Holendrzy powiedzą też, że Polacy to mistrzowie w piciu na umór, załatwianiu wszystkiego na lewo i psuciu lokalnej infrastruktury. Jeden Holender, który wynajmował mieszkanie Polakom, opowiadał kiedyś w wywiadzie, jak po pół roku musiał je remontować, bo na ścianach były dziury po pięściach.
W łazience odpadały kafelki, a lodówka była tak zapuszczona, że w środku wyrosła pleśń w kształcie Polski. Z drugiej strony są Holendrzy, którzy naprawdę doceniają Polaków. Zwłaszcza starsze pokolenie pamięta, że to polscy żołnierze wyzwalali ich kraj w czasie drugiej wojny światowej. Ale czy młodsze pokolenie to obchodzi? Niekoniecznie. Dla nich Polak to albo budowlaniec, albo ktoś, kto zajmuje miejsce na parkingu przed Lidlem swoim zdezelowanym autem. Mistrzowie kombinowania, jeśli Polak czegoś nie ma, to znaczy, że zaraz to zdobędzie. W Holandii to już klasyka. Mieszkania wynajmowane na dziko, praca na czarno, lewe rejestracje i dogadywanie się z pracodawcą. Jeden Holender opowiadał kiedyś historię o Polaku, który wynajął u niego pokój i twierdził, że mieszka tam sam. W rzeczywistości w nocy przez okno wchodziło jeszcze trzech jego kolegów, a w łazience ktoś rozstawił materac. Kiedy Holender to odkrył, Polacy się oburzyli. Przecież nikomu nie przeszkadzaliśmy. Ma. Inny przypadek to Polak, który kupił rower na bazarze za piętnaście euro, po czym zgłosił go na policji jako skradziony i dostał odszkodowanie. Spryt? Niewątpliwie. Problem? Holendrzy w końcu zaczęli się orientować, że coś tu nie gra. Polski sklep. Ostoja ojczyzny. Gdzie Polak w Holandii czuje się jak w domu? Oczywiście w polskim sklepie. To miejsce magiczne. Tu kupisz kabanosy, ogórki kiszone, pierogi i obwiniary na każdą okazję. Holendrzy wchodzą tam rzadko, a jeśli już wejdą, to wychodzą przerażeni, bo zamiast uprzejmego Goedemorgen słyszą głośne „Kto ostatni? Tatady”. W kolejce zawsze ktoś opowiada historię o Januszu, który oszukał go na wypłacie, albo o Magdzie, która przyjechała tu tylko na chwilę, a została dziesięć lat. Po co się uczyć holenderskiego? Jedna z największych zagadek dla Holendrów. Dlaczego Polacy tak rzadko uczą się ich języka? Powód jest prosty. Po co? Ta. W pracy wszyscy mówią po polsku, w sklepie też. Nawet lekarz zna kilka słów po polsku. Boli brzuch? Dużo pić? Holender nie rozumie, jak to możliwe, że Polak mieszka w Holandii od dwudziestu lat i nadal nie potrafi zamówić kawy po niderlandzku. Ale Polak wie swoje. Wystarczy nauczyć się go korting, rabat, bier, piwo i werk, praca. Polacy w Holandii to społeczność pełna kontrastów. Z jednej strony harują jak woły, z drugiej potrafią rozwalić wynajęte mieszkanie w trzy miesiące. Holendrzy ich doceniają, Ale też się ich obawiają. Jesteśmy jak ninja, wszędzie, ale nigdzie nas nie widać. Czy nas lubią? Może. Czy bez nas daliby radę? Na pewno nie. A czy my chcemy tu zostać na zawsze? To zależy, bo jak wiadomo, Polak zawsze wraca do Polski, przynajmniej na święta.